W Polsce nie ma od wielu lat sytuacji bezpiecznej, jeżeli chodzi o zasoby wody. Rzeczywiście wody w Polsce brakuje, lustro wody czy poziom wody w glebach się obniża. Natomiast w tym roku deszcze, które były, właściwie proces tej postępującej suszy powstrzymały. Ja drżę, żeby nie utrzymały się przez 2 tygodnie, czy krócej, czy dłużej, bardzo wysokie temperatury, które powodują zwiększenie ewapotranspiracji, bo wtedy się susza może rzeczywiście bardzo wyraźnie pokazać. Natomiast w tej chwili w poszczególnych niewielkich enklawach w Polsce jest obserwowane zjawisko suszy. Na terenie całej Polski generalnie nie mamy w tej chwili problemów, a nawet te opóźnienia wiosenne, które wynikały z małej ilości wody na wiosnę i bardzo niskich temperatur, przyroda znakomicie w tej chwili odtwarza.
Mamy suszę, jest duży, duży problem, bo nawet jeżeli te deszcze, które w tej chwili padają, one z punktu widzenia tegorocznych upraw poprawią nieco sytuację, to my mamy wielką suszę już w tej chwili taką głębszą, tą taką hydrologiczną. Nam ucieka woda gruntowa. My nie potrafimy wody, która spada w Polsce, zatrzymywać. Jeżeli popatrzymy na ceny zeszłorocznych warzyw, kapusty, cebuli, ziemniaków, plony były znacznie mniejsze ze względu na suszę. Dzisiaj koszty czy ceny tych produktów w przypadku kapusty są ponad 600% wyższe niż rok temu. W przypadku ziemniaków to jest chyba 250% wyższe ceny. Już dzisiaj konsumenci zaczynają za to płacić. Jeżeli, nie daj Boże, będziemy mieli tak głęboką suszę w tym roku, to prawdopodobnie na jesieni nie będziemy mieli niższych cen żywności, zwłaszcza warzyw, owoców. Nie będziemy mieli tych niższych cen w zimie i w przyszłym roku na przedwiośniu. Także warto myśleć o suszy, że to jest dramat dla rolnictwa, to jest dramat dla całego społeczeństwa. Susza jest bardziej dewastująca gospodarczo niż powódź, bo powódź przyjdzie i odejdzie. Susza zostaje na dłużej.
Od sierpnia uruchamiamy nowy program nawodnień w rolnictwie. On będzie, na razie jest na to 400 milionów przeznaczone, cała pula jest miliard złotych. Ja muszę zacząć od tych gmin, które były najbardziej dotknięte suszą w kolejnych latach i taki raport na podstawie danych Jungu jest przygotowywany. Tam będziemy dofinansowywali nawodnienia w gospodarstwach rolnych, a minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej od przyszłego roku uruchamia bardzo duży program dużej retencji w Polsce, która również będzie przydatna dla obszarów wiejskich.
My potrzebujemy bardzo pilnie w tej chwili programu małej retencji, retencji na terenach wiejskich, odbudowania małych zbiorników wodnych, odbudowywania małych terenów podmokłych, czy w ogóle jakby terenów podmokłych, utrzymywania zadrzewień śródpolnych, bo to są wszystko zbiorniki retencyjne. Bez tego polskie rolnictwo naprawdę czeka dramat.